Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii. Seria się nazywa Fast Geek, tak jak zapewne zauważyliście. I w tej serii będę chciał przedstawiać Wam moje opinie na temat gier w takiej właśnie szybkiej, skróconej formie. E, jak wszyscy sobie pewnie, albo większość z Was zdaje sprawę, e, niestety oglądalność takich długich materiałów, gdzie zwłaszcza jedna osoba na przykład siedzi i opowiada Wam piętnaście dwadzieścia minut o jednej grze, niestety tego typu oglądalność tego typu materiałów drastycznie zaczęła spadać. Natomiast materiały zbiorcze, gdzie w jednym w miarę krótkim materiale widzowie mogą dowiedzieć się co nieco o kilku grach, takie materiały zawsze były i będą na przysłowiowym, jak to mawia młodzież, propsie. Dlatego ja stwierdziłem, że również chcę z taką formą eksperymentować. Czy to oznacza, że z kanału znikną normalne recenzje? Nie. Czy to oznacza, że z kanału znikną wideoinstrukcje? Absolutnie nie. Ale raz na jakiś czas zbierze mi się kilka gier, które albo będę miał, albo sam zakupię, albo dostanę od wydawców, o gdzie po prostu stwierdzę, że może nie chcę o nich robić pełnego filmu, e, filmu dedykowanego tylko nim, ale chciałbym o nich Wam jednak opowiedzieć i wówczas taka nieco szybsza forma może być właśnie w sam raz do tego się nadawać. I uważam też, że swoją drogą, ponieważ to ma szansę mieć większą oglądalność niż poszczególne recenzje, to też dzięki temu Wy możecie się dowiedzieć co nieco o różnych ciekawych grach, o których mogli, może byście się nie dowiedzieli, gdybyście po prostu mieli kliknąć w jeden materiał o jednej grze. Ale przejdźmy już, słuchajcie, do sedna, tyle tytułem wstępu. Te odcinki będą się pojawiać, mam nadzieję, raz na miesiąc, tak bym celował. I w tym momencie już przejdźmy do tego, co będę dla Was omawiał w tym odcinku. Będę dla Was mówił o następujących grach. Będę mówił o Challengers, Psim Parku, o Doniczkach i o Deep Madness. Zacznijmy może od gry Challengers i pokrótce dosłownie o co mniej więcej w tej grze chodzi. W grze Challengers gracze zmierzą się w potężnym turnieju, w którym będą mogli rozgrywać grę w wojnę. Dokładnie tak. Gracze siadają naprzeciwko siebie i każda runda zaczyna się od tego, że flaga jest przechwycona przez kartę jednego z graczy. Przeciwnik zagrywa karty stali tak długo, aż ich siła przewyższy siłę karty, która ma przechwyconą flagę. Teraz ta talia przechwyca flagę. Gracze rozgrywają tury naprzemiennie, dopóki któryś pozostanie bez ruchu do wykonania. Zwróćcie uwagę na zdolności kart, bo to często gęsto właśnie one decydują o zwycięstwie. Tak jak powiedziałem, tak pokazałem. No to, to nie jest opis zasad dokładny, tutaj nie jestem w stanie, nie przedstawiłem wam dokładnie, jak ta gra działa, tam jest jeszcze trochę niuansów, ale co do zasady, to się troszkę do tego sprowadza. I Challengers są grą dla mnie nieco challenge'ującą. E, ponieważ autentycznie, e, powiem wam tak, no, no, ta, ta gra się na, na papierze nie wydaje grą, która powinna działać. To powinno być po prostu wyśmiane i wyrzucone za okno. A nie dość, że ta gra faktycznie działa, to przy tej grze się faktycznie dobrze bawimy. I czy to jest coś, w co ja będę się zagrywał nie wiadomo ile lat w przód? Pewnie nie. Natomiast ten prosty mechanizm tej gry w wojnę, połączony z zdolnościami z kart, połączony z deckbuildingiem, połączony z takim bardzo turniejowo-pojedynkowym zamysłem, to wszystko sprawia, że do tej gry się faktycznie chce usiąść i jako taką rozgrzewkę na zabawny wieczór e, po prostu się, ta gra się autentycznie nadaje. Nie uważam, że ta gra się spodoba, żadna gra się nie spodoba wszystkim, tak? Ale to nie, nie będzie moim zdaniem gra, która dotrze do szerokiego grona odbiorców, bo jednak tutaj trzeba, uważam, mieć trochę dystansu, dystansu do siebie, dystansu do gier, dystansu do tego, w jakie gry chcemy grać. Natomiast co do zasady uważam, że jeżeli jesteście w stanie właśnie podejść do tego na takim totalnym lajcie, w sensie ja kontroluję tutaj bardzo mało i to wszystko jest los i to wszystko chodzi o to, żeby się pośmiać, żeby się dobrze pobawić, to Challengers faktycznie mogą się Wam spodobać. Ja osobiście nie wiem, jak często będę w to grał, ale raz na jakiś czas myślę, że ta gra może u mnie na stole wylądować właśnie na rozpoczęcie, na zakończenie imprezy. Gdybym się miał do czegoś przyczepić, to a propos tego rozpoczęcia i zakończenia imprezy, to jest to, że ona może być ciut za długa jak na to, ale jak już, zwłaszcza jakby się w to grało tylko na dwie osoby, to wtedy wszystko trwa krócej. Moim zdaniem jako dwuosobówka, taka, taki szybki pojedynek, to to może być naprawdę w sam raz. Więc generalnie tę grę polecam. Nie jest to coś, co mówię, co mnie rzuciło na kolana, co mnie zachwyciło, ale byłem zaskoczony, że w ogóle mi się do tego przyjemnie siadało. Więc ode mnie Challengers dostają siedem na dziesięć. Przejdźmy teraz do kolejnej gry, czyli do Psiego Parku. W Psim Parku gracze będą licytować punkty reputacji po to, żeby zdobyć do swojego kojca te psy, na którym im najbardziej zależy. Następnie, jeżeli będą w stanie opłacić koszt spaceru, to umieszczają na psach żetony spaceru. Sam spacer wygląda tak, że przemieszczają gracze swoje pionki celem zdobycia widniejących tam zasobów. Sami decydują, czy w swojej kolejce pójdą o jedno, dwa, trzy czy cztery pola. Uważajcie jednak, żeby nie być ostatnimi, bo czeka was za to kara. Gracz, który na koniec ma największą reputację, wygrywa grę. Psi Park jest, powiem tak, kolejną w takim nurcie teraz gier, bym powiedział, związanych z naturą. Dużo tego ostatnio jest i pojawia się tego coraz więcej, robi się z tego, wiecie, ziemia, Everdell, robi się z tego, to jest, się z tego zrobi dosyć popularny temat i ja nie mam nic przeciwko temu. I jako psiarz muszę powiedzieć, że jestem jak najbardziej na tak, jeśli chodzi o temat tej gry. Fajna, Kaliko jest spoko, Wyspa Kotów jest spoko.
Ale Psi Park ma psy. I powiem, że gra jest dla mnie bardzo fajna, jak dla mnie jest bardzo fajna, jest przepięknie wykonana, pionki, wypraska, elementy, ilustracje na kartach, ona jest naprawdę, na tę grę się po prostu aż chce patrzeć. I generalnie bym bardzo do tej gry chętnie siadał, gdyby nie jedna rzecz, mianowicie licytacja. Ja nie jestem osobiście fanem, fanem licytacji, nie lubię tego, ja jestem prosty chłopak, ja chcę, ja podchodzę do rzeczy i do świata, i do życia w prosty sposób, na zasadzie jak ja coś widzę, co chcę mieć i mnie na to stać, to ja to chcę wziąć. Ja się nie chcę licytować z nikim, ja to po prostu chcę zabrać i mieć u siebie. Dlatego nie jestem fanem licytacji w ogóle, w żadnych grach. No a tutaj ta licytacja niestety jest. I też jeśli chodzi o grę solo, no ja ostatnio już coraz częściej gram solo, bo w domu już u mnie ludzie niestety nie chcą grać, to ja też zwracam uwagę na to, jak tryb solo dzia- działa w różnych grach, bo jak działa na YouTube, to wiemy, Marek. E, ale jak tryb solo działa w różnych grach i powiem wam szczerze, tryb solo w Psim Parku jest dla mnie troszkę kiepski, nie podoba mi się, ponieważ no tam ma znaczenie to, jak przesuwamy się tym pionkiem po parku, to teraz ma znaczenie tak, dobra, ja pójdę o jedno pole, ty pójdziesz o dwa pola, ja pójdę o dwa pola, dobra, ja ryzykuję, ja decyduję, o ile pól chcę pójść, czyli albo przyspieszam, albo opóźniam moje wyjście z parku, bo wiecie, opóźniam, bo chcę zebrać najwięcej materiałów, przyspieszam, bo nie chcę ryzykować bycia ostatnim. W grze solo tym takim automatycznym wyprowadzaczem e, kieruje, rządzi kostka i wiele razy mi się zdarzały rozgrywki, gdzie po prostu co rundę ci wyprowadzacze po prostu zapierdzielali i wy, wy, uciekali szybko z parku, kończyli rund, fazę, ja po prostu nie miałem nic z tego, co chciałem, więc no nie jestem zachwycony tym, jak działa tryb solo. Nie jestem zachwycony tym, jak działa licytacja. Ale wszystko inne w tej grze mi się podoba. Yy, sam mechanizm generalnie, mówię, jak działa, jak gramy z ludźmi, sam mechanizm tego właśnie, że ja decyduję, to jest mechanizm chociażby znany też z gry Parki, kolejna gra o przyrodzie, jest jakby, jest super i działa naprawdę fajnie i mi się bardzo podoba. Ten decy- do decyzji, czy idę o jeden, czy o dwa, czy o trzy, czy o cztery. To jest fajne, bo to się naprawdę trzeba tutaj się skupić, trzeba tutaj podejmować decyzje, więc to jest, to, to jest absolutnie na plus. Podoba mi się temat, ja zupełnie serio mówię, jako psiarz podoba mi się ten temat. Bardzo chętnie bym chciał zobaczyć, jeżeli jest jakiś ekspert od psów na, <laughs> wśród widowni, żeby, jeżeli miał przyjemność obcować z tą grą, żeby skomentował, czy ta gra dobrze oddaje fakty o tych różnych psach, które się tam pojawiają. My na chwilę obecną jesteśmy nieco ekspertami od Nowofundlandów, bo mamy Nowofundlanda w domu i to, co tam napis- napisali o Nowofundlandach, że są idealnymi psami dowodnymi i były wykorzystywane do ratowania y, tonących ludzi, to jest stuprocentowa prawda, więc jeżeli tutaj się nie pomylili, to jest szansa, że się gdzie indziej nie pomylili. Więc jeżeli, powiem tak, gdybym nie był psiarzem, ja bym tej grze dał sześć na dziesięć, tak?
Że jestem psiarzem, to ja bym, gdy, to bym tej grze najchętniej dał dziewiątkę, albo jeszcze, albo ósemkę, ale no niestety ta licytacja i ten niedziałający tryb solo, te tutaj mi troszkę te oceny zrzucają. Natomiast jeżeli wam nie przeszkadza licytacja, jeżeli wam nie przeszkadza, jeżeli wam, jeżeli nie gracie solo za często, to wy możecie śmiało sobie podbić tę ocenę o jedno albo o dwa oczka. U mnie to jest siódemka, bo mi się podoba, fajnie mi się w to gra, tylko no, przez tą licytację ciągle nie będę pewnie do niej zbyt często siadał, a jak pojawi się jakaś inna super fajna gra o psach, to podejrzewam, że Psi Park może wtedy jeszcze bardziej, jeszcze niżej spaść u mnie w hierarchii. To jest Psi Park, teraz porozmawiajmy o doniczkach. W grze Doniczki gracze będą rozgrywać naprzemiennie swoje tury. W swojej turze gracz dobiera parę karta plus żeton, po czym umieszcza kartę w swojej siatce pięć na trzy. Następnie sprawdzacie, czy nowo dobrana karta pasuje rodzajem oświetlenia do sąsiadującej karty, co skutkuje wzrostem bujności. Następnie możecie umieścić żetony w pomieszczeniach, a na koniec sprawdzić, czy któraś roślina została dokończona poprzez osiągnięcie przez nią jej docelowego poziomu bujności. Na koniec gry dostajecie punkty między innymi za ukończone rośliny, doniczki lub pomieszczenia zapasujące do nich sąsiadujące rośliny. Swoją drogą, kolejna gra o przyrodzie, jakby nie patrzeć. I to jest trzecia gra w trylogii, tak? Mamy Kaliko, Kaskadię i mamy Doniczki. I generalnie jest, podoba mi się ona na tyle, że uważam, że jest sens posiadania, jeżeli podobają wam się tamte dwie, to nie oznacza, że doniczek już nie musicie mieć, bo doniczki nic wam ciekawego nie zaoferują. Nie, to jest troszkę inne podejście do podobnego tematu. Ciągle jest jakby ten jeden zamysł, że zbieramy teraz ze środka, tak, zbieramy coś, co się potem uzupełnia między innymi z worka. Podoba mi się ten system, że jest ta para, ale że wybieramy parę, ale bardzo ciekawe jest to, że teraz decydujemy, czy chcę wziąć pomieszczenkę, kartę pomieszczenia, czy kartę rośliny. To jest super, więc podoba mi się, jak to troszkę zmieni. I podoba mi się, że zamiast tej rozstawiania tych żetoników, rozstawiamy teraz karty i u siebie i potem te żetony na tych kartach. Kombinujemy, czy chcemy położyć to tutaj, czy chcemy zaryzykować, żeby mieć z tego więcej punktów zwycięstwa, czy rozbudować swoją siatkę w tę stronę, czy rozbudować swoją siatkę w tę stronę. Naprawdę fajne decyzje się tutaj podejmuje. Jest to szybka, przyjemna, dynamiczna gra. Nie jest to moim zdaniem gra lepsza od Kaskadii. Z tej całej trylogii Kaliko, Kaskadia, Doniczki. U mnie są na pierwszym miejscu, u mnie na pierwszym miejscu ciągle jest Kaskadia. Natomiast Doniczki są w dalszym ciągu bardzo ciekawym, yy, bardzo ciekawym tytułem o budowaniu właśnie takiego obszaru, takiego grid, gdzie właśnie staramy się to wszystko tak dopasować, żeby tutaj ładować punktami, tutaj ładować punktami, tutaj z tego uzyskać jak najwięcej punktów. To bardzo fajnie wszystko działa i ponownie jest to kolejna z takich lekkich, przyjemnych, sympatycznych gier. Tak jak lubi, jeżeli, lubi, jeżeli w Kaskadii co prawda wam się podobało na przykład to, że mieliście takie poczucie otwartości, no to tutaj znowu jesteśmy troszkę zamknięci. Ale nie jesteśmy tak jak w Kaliko, już na dzień dobry nie widzimy zamknięci jak, tylko tutaj troszkę musimy zdecydować w trakcie gry, jak bardzo odpłyniemy, jak bardzo odejdziemy, czy chcemy w tę stronę. W pewnym momencie się zamkniemy, to jest nieuniknione. Ale Jest tutaj jeszcze trochę, zanim się zamkniemy, troszkę czasu upłynie i troszkę kombinowania tam jest. Więc naprawdę kolejna, ja uważam, że jest to z tych trzech gier, jest, nie jest to może najlepsza, ale chyba podoba mi się bardziej od Calico, nie tak bardzo jak Cascadia. Nie wiem, czy wszystkie trzy gry będę miał się w, kolej, w kolekcji. Na razie tak, z czasem może uszczuplę ją trochę, ale wtedy by pewnie wyleciało Calico, zwłaszcza że Calico ma teraz też wersję yy, wideo. Także tak, Doniczki ode mnie słuchajcie, dostają osiem na dziesięć, bardzo mi się podobają, bardzo ładnie wykonane, pięknie to wygląda na stole i to jest kolejna z tych gier, gdzie naprawdę możemy to pokazać każdemu i się dobrze bawić. Chociaż ponownie bym ocenił może i wyżej, gdyby nie tryb solo, który jest troszkę, działa dobrze, ale jest troszkę siermiężny w obsłudze. To były doniczki, na sam koniec zostawiamy największego tutaj molocha Deep Madness. W Deep Madness gracze wcielą się w badaczy przemierzających zatopioną bazę. Kolejność rozgrywania tur wygląda tak, że zagrywacie naprzemiennie swoje tury z potworami. W swojej kolejce gracze poruszają swoim badaczem, przeszukują pomieszczenia, atakują potwory i zdobywają cele. Potwory swoje tury rozgrywają poprzez wykonywanie akcji w kolejności pokazanej na ich kartach. Pilnujcie tlenu, bo wykonywanie akcji w zatopionych pomieszczeniach sprawi, że będzie go wam ubywać. Dopiero zakończenie tury w niezatopionym pomieszczeniu sprawi, że tlen odzyskacie. Żeby wygrać, musicie zrealizować cel scenariusza. Deep Madness, moi drodzy, jest doskonałym jak dla mnie dungeon crawlerem. Ja uwielbiam, uwielbiam Deep Madness. To jest tak fantastyczny tytuł, tak cholernie klimatyczny, ma tak ciekawą historię, naprawdę. Ja, za, ja sobie pamiętam, że ja sobie zagrałem w to solo, żeby się nauczyć zasad, żeby się potem umówić na granie w, z kimś, ale zagrałem ten pierwszy scenariusz i tak mnie ta historia wciągnęła, że ja stwierdziłem, ja to chrzanię, ja nie będę się z nikim umawiał, ja chyba całą kampanię przejdę sobie, so, ja całe wszystkie scenariusze przejdę solo, bo jestem ciekawy po prostu, jak to się rozwinie. Jest troszkę toporne w rozkładaniu, no to, to troszkę trwa, te wszystkie elementy, plansza, tu, to, tam, ten tor cały, to to wszystko trwa i jest potwornie stołożerna, ale jak już usiądziemy do tego, to, nam, to jest to nam przepięknie, przecudnie wynagrodzone. E, przede wszystkim, co mi się podoba, można, wiadomo, dungeon crawlery mają to do siebie, że są troszkę do siebie podobne, tak? Przemierzamy jakąś lokalizację, żeby osiągnąć jakiś cel, po drodze zabijając potwory i ulepszając swoją postać poprzez zdobywanie nowych umiejętności czy przedmiotów. Więc o, każdy dungeon crawler jest troszkę podobny do innego dungeon crawlera. Deep Madness natomiast to, co robi dla mnie ciekawiej, po pierwsze to jest to, że naprawdę ktoś się postarał zrobić ciekawą historię o Cthulhu, e, nawiązującą trochę do filmu Który nie, nie, nie mogę powiedzieć, co to za film chyba, bo jednak powiedzenie, że to jest film z Cthulhu, to to jest duży spoiler dla tego filmu. Więc nie mogę powiedzieć, o jaki film mi chodzi. O jaki film mi chodzi. W tej grze czujemy... Dwie rzeczy wpływają naprawdę na emocje, które się odczuwa przy tych grach. Jest takie autentyczne poczucie klaustrofobii. Mamy jakąś tą przestrzeń zamkniętą, coraz to kolejne pomieszczenia zaczynają być pochłonięte, będą, stają się pochłonięte, więc coraz trudniej nam się po, ty, po tym wszystkim przemieszcza. Pojawiają się coraz więcej potworów, więc naprawdę czujemy takie napierające ciśnienie z różnych stron. Dodatkowo mamy ten element z tlenem. Mechanizm tlenu w tej grze jest doskonały. Po prostu daje tyle napięcia, tyle emocji, tyle po prostu, że nie wiemy, co się wydarzy, nie wiemy, co się wydarzy, że naprawdę idzie zwariować, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. I ja naprawdę nie wiem, czego tu więcej chcieć. Ten system z tymi turami, że, że nie jest tak, że gracze, potwory, gracze, potwory, tylko że mamy postać, potwór, postać, potwór i to jest, i to na, na gra, rozgrywanie tego naprzemiennie pozwala nam nieco więcej zaplanować i, co, i to jest fajne, bo to wiecie, no wiecie jak to jest z tymi grami, gdzie macie, macie, macie masę kostek, macie dużo potworów, czasami się czujecie troszkę no, zdani na los siłą rzeczy. A przez to, że widzimy dokładnie co kiedy się wydarzy, no wiadomo, może to jest mało klimatyczne, tak? Ej, wiemy, że jak, nie wiem jak oni się tam nazywają, John pójdzie do tamtego pomieszczenia zrobić coś, to potem te potwory się ruszą. No, to akurat może nie jest najbardziej klimatyczne w całej grze, ale z kolei podoba mi się, że to mi troszkę bardziej daje takie poczucie nieco większej kontroli, troszkę więcej mi pozwala zaplanować, więc nie czuję się przytłoczony, nie czuję się miażdżony przez tą, tę losowość. Okej, ona ciągle jest, bo tu ciągle są kar- kostki, tutaj ciągle są talie kart, więc ona ciągle nam potrafi dać w tyłek. Nie mówię, że nie, ale mówię, nie jest tak, że ja po prostu czuję się, że to jest wszystko kompletnie poza mną. Więc pięknie wydana, przemyślana, fajna historia, super klimat, ciekawe rozwiązania, niezbyt trudna do wytłumaczenia, troszkę toporna w rozkładaniu. Słuchajcie, Deep Madness to jest ode mnie, to jest ode mnie dziewiątka, a jeżeli przejdę całe, wszystkie historie i obietnica złożona przez początek tej całej kampanii zostanie zrealizowana, to ta gra może mi nawet skoczyć na dychę. Do tego stopnia mi się Deep Madness spodobał. Bardzo gorąco polecam wszystkim fanom Dungeon Crawlerów. Tyle, moi drodzy. Omówiłem dla Was wszystkie gry, które chciałem dla Was omówić w tym pierwszym inauguracyjnym odcinku serii Fast Geek. Jeżeli seria Wam się podoba, proszę piszcie. Piszcie do mnie, co sądzicie, co zrobić inaczej, co poprawić, co wywalić. Nie, nie obiecuję, że się zastosuję do wszystkich komentarzy, nie obiecuję, że zastosuję się do którychkolwiek, ale bardzo lubię czytać te komentarze, bo często, gęsto właśnie z, w jakimś jednym tam komentarzu pojawi się jakaś perełka, która mi naprawdę potrafi, pomaga, że tak powiem, ustawić myślenie, w jaki sposób rozwina i rozwijać nie tylko konkretne, konkretne serie, tak jak właśnie Fast Geek, tylko ogólnie całą moją działalność na kanale, więc bardzo gorąco Was zachęcam do tego, żebyście napisali, co sądzicie o takim pomyśle, o takim formacie, W tym miejscu chciałem podziękować moim patronom, którzy oczywiście również mnie tutaj wspierają cały czas i wspierali przy pomyśle na tę, na tę serię i przy pomyśle na tytuł tej serii, więc bardzo gorąco wszystkich moich patronów pozdrawiam. I tyle. Dziękuję, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję wydawnictwu Rebel za przekazanie mi gry Challengers do recenzji. Dziękuję wydawnictwu Galakta za przekazanie mi gry Psi Park do recenzji. Bardzo dziękuję serdecz, serdecznie, ty wiesz kim jesteś, za grę Doniczki. Deep Madness sobie kupiłem akurat sam, więc tutaj dziękuję sobie za to, że sobie sprawiłem taki fajny prezent. Bardzo gorąco Was pozdrawiam i tradycyjnie zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.